Szanowni Państwo, ja mam przyjemność dzisiaj Państwu zaprezentować esencję tego, co mówiła Pani rektor, co mówił Pan dziekan, z racji tego, że została utworzona nowa specjalizacja inżynieria materiałowa stosowana w ramach kierunku inżynieria materiałowa. Co chciałem podkreślić? Inżynieria materiałowa u nas na Politechnice jest od 25 lat. Ja z nią jestem związany od 24. Stary jestem, tak zgadza się. Proszę Państwa, troszeczkę na temat genezy powstania naszej specjalizacji nowej, która została utworzona w tym roku. Jest to inżynieria materiałowa stosowana. Realizujemy ją w ramach współpracy katedry właśnie korozji elektrochemii, jak również katedry technologii polimerów. Czemu ona powstała? Tak jak już Państwo słyszeliście, dwie poprzednie prezentacje, nasze katedry są katedrami technologicznymi i współpracujemy z otoczeniem gospodarczym. I na podstawie rozmów z otoczeniem gospodarczym postanowiliśmy, że potrzebujemy specjalizacji, która ma charakter praktyczny, która umożliwi zdobycie wiedzy z zakresu materiałów polimerowych, materiałów ogólnych, jak również i korozji. W tym celu właśnie powstała nasza specjalizacja. Troszeczkę takich danych, które chciałem Państwu zaprezentować. Siatka programowa przewiduje czterosemestralną. Łączna ilość godzin to jest 1365. Tu podkreślam, 4 semestry to jest dla osób, które przychodzą do nas z innych instytucji, gdzie nie posiadają tytułu inżyniera. Natomiast z punktu widzenia dla naszych absolwentów pierwszego stopnia przewidziana jest 3-semestralna siatka, gdzie łączna ilość godzin to jest 990, bo tak żeśmy założyli sobie z racji tego, że już wiemy, że Państwo na drugim stopniu podejmujecie już pracę, żeby była możliwość. Czwarty semestr, czyli trzeci semestr, 250 godzin z racji tego, że to jest głównie po semestr poświęcony przygotowaniu pracy magisterskiej, stąd też tutaj. Struktura. Więc inżynieria materiałowa stosowana składa się z modułów zajęć kierunkowych, fakultatywnych oraz specjalistycznych. Co chciałem podkreślić? Te dwa moduły są współpracowane z Wydziałem Fizyki i Matematyki Stosowanej, ponieważ inżynieria materiałowa jako inżynieria materiałowa jest kierunkiem interdyscyplinarnym, czyli współpracuje przy współpracy dwóch wydziałów. W ramach tej współpracy, w ramach tych przedmiotów jesteśmy Państwu w stanie zaoferować przedmioty, które umożliwią zdobycie wiedzy z zakresu nowych materiałów, z zakresu ich przetwórstwa, jak również tutaj w modułu zajęć fakultatywnych pojawił się przedmiot, który powstał na prośbę, sugestię otoczenia gospodarczego, czyli poza technologiczne aspekty projektów inżynierskich. O co w tym chodzi?
Państwo, będąc absolwentami, zaczynając pracę w firmach, będziecie skierowani do zespołów, które pozyskują w jakiś sposób finansowanie. I to jest właśnie ten przedmiot jest poświęcony temu, żeby pokazać Państwu, w jaki sposób, z jakich instytucji można pozyskać finansowanie i w jaki sposób, w odpowiedni sposób przygotować projekty finansowania. Ostatni moduł, moduł zajęć specjalistycznych. Głównie jest to moduł, który realizujemy przy współpracy właśnie Katedra Technologii Polimerów, Katedra Korozji. Obejmuje on moduły technologii, struktura i co jest bardzo istotne, przygotowując ten program, przygotowując zakresy tematyczne tych przedmiotów, doszliśmy do wniosku, że możliwa jest rotacja przedmiotów pomiędzy tymi modułami. Co za tym idzie? Możemy dostosować aktualnie program do konkretnego zapotrzebowania. To też jest również taka tutaj dla nas furtka, że jeżeli uzyskamy informację z przemysłu, że coś potrzebujemy zmienić, w tym module jesteśmy w stanie to zrobić. Co możemy Państwu zaproponować? To już chyba zostało wszystko powiedziane, tak? Że ta specjalizacja jest realizowana w ramach współpracy między Katedrą Korozji i Katedrą Technologii Polimerów, czyli jesteśmy Państwu w stanie zaproponować wszystko, co najlepsze, jeżeli chodzi o naszą infrastrukturę badawczą, jak również infrastrukturę technologiczną, bo tutaj trzeba jasno powiedzieć, że jesteśmy chyba dwoma katedrami na całym Wydziale Chemicznym, gdzie dysponujemy dużym zapleczem parku maszynowego, aparatury, która umożliwia nam prowadzenie prac w warunkach zbliżonych do warunków rzeczywistych.
Katedra korozji, oczywiście my nic nie produkujemy, nie wykonujemy nowych materiałów, ponieważ tym się zajmuje technologia chemiczna i ta część inżynierii materiałowej, która odpowiada za te nowe materiały. My natomiast sprawdzamy jakość tych materiałów w rzeczywistych warunkach pracy. No bo niestety najnowsze materiały, które możemy sobie wyprodukować, niestety natura goni nas cały czas i w rzeczywistych warunkach te materiały ulegają albo degradacji, albo korozji. To są dwie rzeczy, które jedne dotyczą materiałów niemetalicznych, korozja dotyczy metali i stopów. Może dlatego nas można częściej znaleźć i naszych studentów w warunkach rzeczywistych problemów związanych z eksploatacją różnego rodzaju instalacji przemysłowych. I tutaj widzimy, ja tutaj pokazałem dla przykładu korozja w przemyśle browarniczym. Wydawałoby się stosowane stale nierdzewne, wszystko w bardzo wysokiej jakości, jakość procesów technologicznych na najwyższym poziomie, a okazuje się, że to wszystko koroduje. Z drugiej strony można by się zastanowić, no, co ma Ją ekspertyzy wykonywane w przemyśle do procesu nauczania. No mają bardzo dużo, ponieważ stamtąd idą inspiracje, czego uczyć studentów. Bo niestety no, Politechnika, uczelnie nigdy nie nadążą za tym, co się dzieje w przemyśle. Przemysł zawsze nas będzie wyprzedzał. Tam są nowe materiały, nowe metody badawcze i my musimy stamtąd czerpać inspiracje i potem to wszystko przekazywać studentom, żeby oni byli na najwyższym poziomie, jeśli kończą nasze studia. Jeśli chodzi o korozję, bo tym się my zajmujemy, studenci pracują nad problemami korozyjnymi w skali makro i w skali mikro. Skala makro są to wielkie instalacje, które korodują i studenci biorą udział w poszukiwaniu nowych materiałów, nowych metod zabezpieczeń tych instalacji, a w skali mikro, jeśli ktoś lubi pracować w laboratorium, to może zarówno oceniać jakość powłok malarskich, może bez problemu zaglądać w tą korozję, która zachodzi na granicy ziaren, gdzieś w skali mikro lub nawet w skali nano. Naszym takim głównym partnerem, jeśli chodzi o przyjmowanie absolwentów, to jest przemysł morski. To jest przemysł, o którym się bardzo często możemy przeczytać, że on jest w zaniku, że nie ma tego przemysłu, że wszystko jest pozamykane. Nie, to nie jest prawda. Stocznie, firmy, które produkują dla przemysłu offshore, teraz nowy temat to wiatraki. Tam wszędzie jest korozja, tam wszędzie są zabezpieczenia przed korozją i tam nasi absolwenci już w tej chwili pracują. Dlaczego my mówimy bardzo często, pada to słowo absolwent? To są ludzie, którzy pomagają nam ten kierunek prowadzić, ponieważ z jednej strony praktyki studenckie. Nie wiem, czy na drugim roku, nawet szczerze mówiąc, nie do końca wiem, czy jest coś takiego jak praktyka studencka, ale staże na przykład. Tam mogą się studenci zatrudniać, a taki staż 2 czy 3 miesięczny w czasie wakacji, on potrafi człowieka zachęcić do pracy albo całkowicie wyleczyć z pewnych złudzeń, które w rzeczywistych warunkach są zweryfikowane. Mamy takie sytuacje, mamy takie doświadczenia. No i ci absolwenci przede wszystkim, Łukasz mówił, 24 lata pracuję. Ja z tym kierunkiem jestem związany od początku, bo Brałem udział w tworzeniu jego, więc tych naszych absolwentów jest masa. Jeśli idzie się przez stocznię, którąś ze stoczni holdingu Remontowa, zawsze spotyka się znajomych, zawsze spotyka się swoich dyplomantów. I ci ludzie, którzy właśnie tam pracują, oni są w tej chwili, bo 25 lat minęło, tak? Oni są pracodawcami w tej chwili dla naszych studentów. I w katedrze na każdym biurku w tej chwili leży pliczek wizytówek, bo ostatnie lata to był tak zwany bardzo niski poziom wypuszczania, jakby, że tak powiem, absolwentów. W tej chwili oczekują na naszych absolwentów. I tutaj, co już było mówione też, jeśli chodzi o korozję, my przygotowujemy naszych studentów do tego, żeby mogli dostać te papiery na wiedzę. Bo jednak trzeba jasno powiedzieć, dyplom jest bardzo ważny, ale te papiery, o których mówił Juliusz, są dużo ważniejsze. Nasi absolwenci ostatnio, jak się skończyła, nie, jak w czasie pandemii przyjechała nasza absolwentka z pierwszych lat inżynierii materiałowej i dopiero dyplom odebrała. Jej ten dyplom nie był potrzebny. Pracowała na całym świecie, w różnych firmach, od Australii po Europę, Skandynawię, wszędzie. Nikt nie spytał się o dyplom, każdy zapytał się o te papiery, które potwierdzają jej wiedzę. I do tej wiedzy my przygotowujemy zarówno na zajęciach na korozji, jak i na inżynierii materiałowej. I staże, które odbywają studenci, pomagają im potem szybciej zrobić te papiery kwalifikacyjne, bo ten staż wlicza się już w czas pracy naszego późniejszego absolwenta. Tutaj się spotykamy z naszymi partnerami z polimerów, tak? Bo farby, malowanie to jest zastosowanie materiałów, które wykorzystują związki wielkocząsteczkowe, polimery. I tutaj z jednej strony nasi absolwenci to przede wszystkim nie malują oczywiście, no bo na tym poziomie się nie wykonuje prac malarskich, ale są inspektorami, są technologami, którzy dobierają te systemy powłokowe, przedstawiają to, w jaki sposób te wymalowania wykonać w taki sposób, żeby wiele lat albo wielodziesiąt lat już w tej chwili takie wymalowanie mogło sobie działać na warunkach rzeczywistych. Ochrona katodowa, też o tym była mowa. Na zajęciach studenci mogą sobie projektować różnego rodzaju systemy ochrony katodowej w sposób teoretyczny i później sprawdzać na modelach, czy rzeczywiście te rozkłady potencjału, ochrona obiektów morskich jest taka sama, ale podobne rzeczy można wykonywać również na konstrukcjach podziemnych. Dlatego mówię, dla nas największym jakby zyskiem i największym takim wkładem w rozwój i katedry, i kierunków, które realizujemy, to są właśnie nasi dyplomanci byli i obecnie pracownicy w różnych branżach przemysłu.
Proszę Państwa, tak już podsumowując, inżynieria materiałowa stosowana głównie przykłada się do tego, żeby absolwent był dobrym technologiem. Jeżeli jest się dobrym technologiem, wyspecjalizowanym technologiem, to znalezienie pracy nie będzie problemem. Co my oferujemy? Oferujemy możliwość po inżynierii materiałowej stosowanej, tak samo mi się wydaje, tak samo i po korozji, tak samo jak i po technologii tutaj materiałów, polimerów, tak? Możliwość pracy w różnych sektorach gospodarki, technolodzy, stocznia, czy tutaj przetwórstwo tworzyw sztucznych, czy gumy, tak? Co dodatkowo jeszcze można powiedzieć, inżynieria materiałów stosowana, tak samo korozja tego, również absolwenci mogą podejmować studia trzeciego stopnia w ramach szkoły doktorskiej. Proszę Państwa, to też się już pojawiało. To są wybrane firmy, w których nasi absolwenci pracują, którzy moi koledzy pracują. Proszę Państwa, co mogę powiedzieć? Chemia, technologia, materiały. Wpadajcie do nas, jeżeli ktokolwiek. Tutaj dodatkowe informacje, tutaj profesor Krakowiak czy ja udzielimy szczegółowych informacji. Dziękuję Państwu.